Siemaneczko, witam Cię w kolejnym pazurkowym odcinku, czyli będziemy robić dzisiaj pazurki, korektę mojej dłoni. Mamy tutaj żelki, będzie hybrydka. Zapraszam.
Martyna, powiedziałaś, że dzisiaj robimy hybrydy.
Tak, i się jaram, się jaram.
Dlaczego?
Bo znacznie będę skracała moje paznokcie, a i tak nigdy na nie nie narzekałam. Zawsze były takie dość fajne, dość mocne, bardzo rzadko w sumie chyba mi się w ogóle nie łamały, nawet jak nosiłam swoje naturalne, więc spokojnie mogę przejść do hybrydki. A wolę tą hybrydkę, ponieważ po pierwsze mogę ją wykonać szybciej, ponieważ już nie muszę piłować bazy w przeciwieństwie do tego, że muszę piłować żel. No i druga sprawa jest taka, że wygląda to dużo bardziej naturalnie. Ja mam swój dość wysoki apex i zawsze miałam strasznie cieniutkie te żelki, więc nie są jakieś takie tragiczne grube, ale jak będę miała <clears throat> hybrydkę, to będzie to wyglądało bardzo naturalnie. Będziemy szaleć.
Ale zanim dojdziemy do tego etapu, w którym będzie się błyszczało, będzie cud, miód, orzeszki, maliny. Od czego, Martyna, zaczynamy?
Rękawiczki!
I lecimy.
Dezynfekcja. No tak. Pazurki mam już mega stare, choć yy, bardzo wolno mi rosną paznokcie i nawet nie widać tego czasu po nich, bo mają półtorej miesiąca na pewno. Myślę, że już niecałe, niecałe dwa. I
A czy czasem nawet nie robiliśmy ich na odcinku?
tak, robiliśmy, ale ten odcinek chyba jeszcze nie wszedł. <laughs> Tak mi się wydaje.
Ale w tym momencie, co ty będziesz oglądała ten odcinek, to on już na pewno jest na kanale, więc to już na pewno widziałaś.
Tak, tak, dokładnie. I słuchajcie, wiecie za co kocham mat? Za to, że tego nie widać tego czasu po nich, bo na tym, na tej dłoni mam równie stary, stare pazurki i są w połysku i są prawie tak samo matowe jak te. Już w ogóle się nie błyszczą, są strasznie ściorane, a tutaj ten mat jest w dalszym ciągu taki matowy jak praktycznie pierwszego dnia wtedy, kiedy je zrobiłam. No i to jest piękne, bo gdyby nie odrost, no to, to na pewno nie wyglądają aż tak tragicznie jak te w połysku. O ile mamy dobry mat, bo to też jest ważne, żeby ten mat się nie wybłyszczał po czasie, żeby, wiecie, jak się poleruje, żeby on był fajny, taki dalej matowy. Także ja jestem ze swojego bardzo zadowolona i kocham matowe paznokcie, a jak są czarne i matowe, to już jest w ogóle idealnie. Dajcie znać, czy lubicie czarne pazurki. Nie każdy lubi. Ja na przykład uwielbiam różowe i taką <laughs> skrajnością są też czarne, więc zawsze są takie, wydaje mi się, eleganckie i fajne.
A Martyna, jak to jest z tym matem? Bo moim zdaniem mat pasuje tylko na zimę.
Nie, to jest kwestia gustu, słuchajcie, tak jak z kolorkami, to każdy uważa inaczej. I teraz chciałabym Wam jeszcze, bo tutaj za dużo nic nie widać, żeby się cokolwiek działo, ponieważ jeszcze mam nieściągnięty kolorek, nie wiem, czy są zapowietrzone, wydaje mi się, że nie. Powinno być spoko, ale tego się dowiemy dopiero, jak ściągniemy kolorek. Tu Wam muszę powiedzieć o tej dziurze i na pewno część z Was już wie, co to się wydarzyło. I może miałyście taki przypadek albo ze swoimi pazurkami, albo z, klient, z pazurkami klientki. Jeżeli miałyście kiedyś taką sytuację, że robicie bardzo napigmentowane kolorki, bardzo często się tak dzieje właśnie z czarnymi, yy, <clears throat> z czarnymi hybrydkami i źle sobie utwardzicie w lampie i to jest troszkę nawet niebezpieczne, ponieważ gdzieś tam później może być jakieś uczulenie, mogą być różne nieprzyjemne sytuacje, także na to trzeba na pewno uważać. No i tu się zrobił taki niedotwardzony bąbelek, wiadomo, tam było troszkę hybrydki w środku, no i ten bąbelek, tak jak się zranicie, poparzycie i wiecie, się robi taki bąbel, no to ten, ta skórka potem odchodzi, no to mi tutaj tak hybrydka odeszła i taką dziurę miałam, także i właśnie o tym chciałam jeszcze wspomnieć.
A co zrobić, żeby uniknąć takiej sytuacji?
Słuchajcie, źle trzymałam rękę w lampie i pomimo to, że długo robię paznokcie i zdaję sobie z tego sprawę, wydawało mi się nawet, że utwardzałam, ale nie jestem pewna <laughs> tego kciuka osobno. Widocznie nie, widocznie utwardzałam go razem ze wszystkimi. Yy, Trzymając rączkę w lampie, tutaj mi nie dochodziło światełko i tutaj się super wszystko utwardziło. Na tych tak samo, bo są do, do żaróweczek prosto. A tutaj w tym miejscu ten paznokieć był po prostu niedotwardzony. Wydaje mi się, że hybrydka była mega cienka warstwa, więc raczej tu nie było jakiejś żadnej takiej kluseczki grubszej warstwy, żeby się to z tego powodu mogło nie dotwardzić. Więc raczej obstawiam, że tutaj po prostu światełko nie dochodziło i gdybym wsadziła samego kciuka do lampy, no to oczywiście nie było problemu. Więc jeżeli przychodzi Wam klientka z takim problemem, to musicie zawsze uprzedzać, żeby ten paluszek w lampie trzymała tak, żeby tutaj to światełko dochodziło. To jest mega ważne.
I warto też zwrócić uwagę na to, żeby twoja lampa miała też w tym miejscu światełka, te lampki. I czy na pewno one świecą w tym miejscu, więc warto się upewnić i warto mieć tego.
Właśnie, może to <laughs> świecą.
Sprawdziłaś teraz?
Tak, teraz sprawdziłam. Na potrzeby sytuacji.
Dobra, super. Martyna, no to słuchaj. Krótka historia paznokci za nami, wiemy, co się działo, wiemy, co się będzie w efekcie końcowym. Jaki jest następny etap?
Teraz musimy sobie ściągnąć kolorek, zobaczymy, co się dzieje pod spodem i na pewno będę ściągała też część żelu. Jest go tutaj bardzo niedużo, ponieważ pazurki, pazurki mam bardzo cieniutkie, ale jednak będziemy schodzić do hybrydki, więc większość żelu będziemy ściągać i zobaczymy, co się tam dzieje pod spodem.
Martyna, tak sobie czyścić to wszystko i ci powiem, jestem w szoku, że tak szybko ci to poszło.
No tak. Jak ma się takiego benka. Nie ściągałam do końca tutaj, wiecie, kolorku. Wolę to zrobić łysym, ponieważ jest mi dużo bezpieczniej, jednak Benuś jest delikatny i ma bardzo niską gradację, wysoką w sumie. <laughs> Ma bardzo drobniutkie ostrza, ale tutaj tym kancikiem, gdybym sobie tak przejechała, wiecie, po naturalnym paznokciu, mogłabym sobie delikatne żłobienie zrobić rowka, więc bezpieczniej mi jednak będzie, jak dopracuję sobie to i resztki ściągnę łysym. Tak mi szkoda tych paznokci, słuchajcie, to były czarne matowe, są jednym z takich paznokci, a to się bardzo rzadko zdarzy, że mam ochotę zrobić drugi raz. Ale będą się błyszczały i też będzie fajnie.
Czyli co, teraz łysy, matowimy, ściągamy tą resztę, co powiedziałaś.
Dokładnie, słuchajcie, mamy, mam takie skórki dla was zapuściłam. Nic z nimi nie robiłam, że jak na nie patrzę, to nie przypominam sobie, kiedy miałam takie ostatnie, więc mam nadzieję, że będzie się działo i że będzie to fajnie widać. Jeszcze jedna rzecz, którą sobie zrobię benkiem, nie skróciłam paznokci. Nie będę tego robiła pilnikiem, bo szkoda mi pilnika, szkoda czasu i Benek sobie z tym poradził dużo szybciej. Na szczęście nic się tutaj z nimi nie podziało, nie są pozapowietrzane pomimo tak długiego czasu. Słuchajcie, nic mi się kompletnie z nimi nie dzieje. Także jestem przeszczęśliwa, będę miała dużo mniej pracy.
Czyli co, jeszcze wpierw skracamy?
Skrócimy je sobie jeszcze szybciutko.
Czyli teraz w skrócie, skra- skracamy, matowimy
Skracamy i nadajemy kształt, ponieważ to będzie hybrydka, więc najpierw sobie nadamy kształt, ładnie je opiłujemy.
i to też benkiem, czy to już pilnikiem?
I to już zrobimy troszkę benkiem, bo jak je skrócimy, wiadomo, że jak ja sobie, słuchajcie, skrócę tutaj, no to wiadomo, że grubość będzie już na czubeczku, więc wtedy będę musiała jeszcze troszeczkę żelu ściągnąć i,
Zresztą zobaczymy w akcji, jak to pójdzie.
i resztę zrobię łysym chyba. No właśnie.
Chudy i co teraz będziesz robiła?
Skóreczki! Szarżować będę!
Martyna, dopieszczasz i dopieszczasz te skórki, ci powiem.
Tak, bo ja to można dłubać, dłubać bez końca.
Ja rozumiem, Martyna. Ja rozumiem, że ty te paznokcie robisz raz na ile? Miesiąc?
Oj tam, oj tam.
Dwa? Miesiąc?
Dwa miesiące.
Więc rozumiem, że ci zależy, żeby wyglądały perfekcyjnie, ale ile można?
Tak, robimy, ale też ze względu na to, że Pablo zawsze mówi, zapuściłaś skórki, a ja tak patrzę, to poczekamy jeszcze tydzień. <laughs> I zawsze tak zwlekamy z tygodnia na tydzień, żebyście w ogóle miały na co popatrzeć, bo te moje skórki są takie dość skromne.
Gdybym...
Generalnie bym na to nie narzekała, gdyby nie to, że lubię się tym bawić i mogę je frezować i frezować, więc jestem strasznie zadowolona.
Pięknie.
Miałam użyć chudego, użyłam jeszcze wariata młodego i Coulsona, ale to dlatego, żeby, wiecie, dużo głębiej zajechać, żeby było trochę więcej frajdy też.
Zresztą wiesz, też jak na przykład gotujesz, robisz ciasto raz na na przykład dwa miesiące, to zależy ci, żeby ono było, wiesz, takie nie, nie al dente to chyba złe powiedzenie, żeby to było takie, wiesz, mamma mia, nie wiem jak to się mówi, jak tam Włosi mówią, że wiesz, takie wywalone w kosmos.
Sztosik. <laughs> Tak, dokładnie.
Więc tak samo z tymi skóreczkami.
Tak, ten tutaj mi się wydaje, że troszkę poszedł za bardzo.
Mówisz ten ostatnie zerknięcie. Martyna, co teraz?
No tak.
Jaki teraz etap nas czeka, bo
Bardzo ważny, jeden z najważniejszych przygotowania płytki paznokcia, czyli łysy. Będziemy matowić płytkę, będę sobie jeszcze teraz pięknie wyrównywać pozostałości żelu pod bazę, żeby mieć, wiecie, idealnie prostą powierzchnię, bo jednak bazę nie piłujemy. Więc już bazą będę musiała mieć idealnie wyrównaną całą płytkę, żeby był piękny kolorek. Więc jak już wspominaliśmy, opaski brązowe dwieście czterdzieści gradacja i do dzieła wkracza, do akcji wkracza łysy.
Pazurki mam już pięknie zmatowione i przygotowane pod nałożenie preparatów. I w sumie jestem zadowolona, bo wydawało mi się, że takie dużo skróciłam, a tak na nie patrzę w tej kamerze i takie są w sumie nawet długie, choć jak na mnie to są strasznie krótkie. Zobaczcie. Naprawdę krótkie. Jakbyście widziały, jakie mam tutaj długie, to, to byście widziały różnicę. Ale i tak będą piękne. Także co, zabieramy się za nakładanie preparatów. I co? I to już w sumie będzie baza, później będzie kolorek, także teraz to już z górki. Taka najgorsza, brudna robota za nami.
A ja mam do ciebie jedno pytanie, bo nakładasz ileś tam preparatów i twoim zdaniem, jeden, wybierz jeden.
No tak.
Twoim zdaniem, który dla ciebie jest najważniejszy.
Najważniejszy?
Tak.
Bonder na pewno. No bo słuchajcie, najpierw musimy odtłuścić, ale musimy, ale tak naprawdę nic się nie stanie, jak tego nie zrobimy. Pod hybrydkę jest to bardziej istotne niż pod żel, ponieważ y, możemy tym wyeliminować większość, wiecie, fafroszków, pyłeczków, y, wszystkie preparaty, które byście później nakładały, dzięki temu, że je odtłuścicie, przetrzecie wacikiem y, z cleanerem, no to te preparaty Wam się nie zanieczyszczają, bo te wszystkie pyłki, wiadomo, siłą rzeczy musiałyby się dostać do środka flakonika. Ale tak naprawdę nie jest to konieczne, ponieważ te pazurki są fajnie zmatowione, więc powinniśmy je odtłuścić, ale wydaje mi się, że nic by się nie stało, gdybym tego nie zrobiła. Antifungal jest taki bardziej, wiadomo, w zależności dla kogo. W moim przypadku nigdy mi się nic nie działo, jeżeli macie klientki, które strasznie dużo rzeczy robią w wodzie, którym się przez to bardzo często zapowietrzają paznokcie, no to wiadomo, że ten antifungal będzie niezbędny, ponieważ on jest takim zabezpieczeniem antygrzybicznym, żeby nic się tam nie rozwinęło pod tą szczelinką, jak macie zapowietrzenie, szparkę, tam się dostaje woda, tam wtedy jest wilgotno, cieplutko, więc słuchajcie, to jest idealne środowisko do wytwarzania się przede wszystkim zielonej bakterii i wszystkich innych takich bardzo nieprzyjemnych rzeczy, które mogą się zdarzyć na paznokciu.
Bo on też, jak dobrze kojarzę, wyciąga jeszcze resztki wilgoci z płytki, dobrze? Tak. Antifungal.
Antifungal albo dehydrator też, bo to są dwa inne produkty. Antifungal też, bo z tego co zauważyłam, nawet jak gdzieś tam po skórze sobie nim przejadę, to on jednak troszeczkę wysusza, więc on musi, y, musi troszkę wyciągać. Później jest dehydrator, którego tak na dobrą sprawę też możemy uniknąć. On jest fajny w przypadku takich paznokci. Czasami się mówi, że jest mokra płytka albo no nie ma takiej przyczepności. Są paznokcie, które są strasznie podatne na zapowietrzanie i też miałam taką klientkę, która gdzieś tam zawsze coś miała i choćbym nie wiem jakich preparatów używała, jakiej bazy mogłam po prostu cudować i zawsze coś tam gdzieś nam się wydarzyło, jakieś zapowietrzenie. Także to też bardzo dużo zależy od płytki. No i później mamy bonder. To mi się wydaje, że to jest, wiecie, taka taśma dwustronna, zwiększa przyczepność masy do płytki i bez tego mogłyby się pazurki nie trzymać. I tutaj mam jedynie co do tego wątpliwość, że no nie wiem, czy by to dało radę, gdybym go nie użyła, ale na pewno są takie płytki, które mają, słuchajcie, taką przyczepność i tak się wszystko trzyma, że, że nic by się tam raczej może nie podziało.
A ja mam pytanie jeszcze takie, czy orientujesz się, czy Bonder posiada jeszcze inną nazwę?
Ale to takie moje domysły.
Inny, bo wiesz, teoretycznie co marka paznokciowa, to one mają różne nazwy.
Tape. Tak.
Tape. W mojej akurat firmie się to nazywa tape. Ile dobrze pamiętam chyba.
A czy na przykład spotkałaś... Bo to nie jest to samo co baza. Czy ja jestem w błędzie, czy nie?
Nie, nie to samo.
Dobra, super. No to ja wiem wszystko. Myślę, że dziewczyny też <laughs> skorzystały z tej mega dawki wiedzy, bo naprawdę jej sporo przekazałaś. Jeśli uznajesz to za przydatne, to zostaw łapkę w górę. A my co?
Tak jest.
Bierzemy się do roboty, bo jestem ciekawy, jak ten kolor, który wybrać, będzie się prezentował na paznokciu.
Tak. Ja też, Paweł już wie, jeszcze nie wiecie, ale ja też jestem mega ciekawa, już bym go nakładała. Jeszcze jedna ważna rzecz, też w zależności od płytki. Każda płytka jest inaczej zbudowana i ma taką, wiecie, no każda skóra niby jest taka sama, ale tak naprawdę każda jest zupełnie inna i dokładnie to samo jest z paznokciami. Jedna skóra jest tłusta, druga sucha, wiecie, milion rzeczy, milion kremów, preparatów i podobnie mamy z pazurkami. Czasami jest tak, że zostaną Wam jakieś tutaj, wiecie, fafroszki takie delikatne, wystające z tej płytki, ale naszej naturalnej, więc wtedy możecie sobie wziąć jakikolwiek baferek, bloczek i sobie jeszcze delikatnie tutaj wygładzić. Wtedy macie pewność, że przy nakładaniu bazy nic Wam nie będzie z tej bazy wystawało. Później, wiecie, coś tam Wam zostanie i to nie jest fafroszek, tylko to jest taki, taki farfocel, który nam z tej płytki tak jakby wystaje, więc jeżeli zdarzają Wam się takie przypadki, albo kiedyś tak miałyście i później Was to denerwuje, bo to jest w bazie, nakładacie kolorek, to dalej widać, więc możecie sobie jeszcze wtedy przejechać jakimś takim baferkiem, bloczkiem i wtedy już mamy pewność, że tutaj nic się nie podzieje, dokładnie, że nie będzie przygód.
Nie stanie. A widzu, zanim przejdziesz dalej, zanim przejdziemy dalej, teraz jest moment, żebyś napisał w komentarzu, jak myślisz, zgadnij. Zrób taki strzał życia, jaki <laughs> kolor Martyna będzie miała dzisiaj na paznokciach.
Tego się chyba nikt nie spodziewa. Pazurki mam już skończone, oliweczkę nałożyliśmy. Muszę Wam szczerze powiedzieć, że z tych poprzednich byłam dużo bardziej zadowolona, przez to, że miałam mega gęstą bazę, bo wyciągnęłam ją z takiego dość <laughs> zimnego pomieszczenia i była po prostu tak strasznie gęsta, że miałam mega problem, żeby ją fajnie, równomiernie rozprowadzić i widzę takie delikatne załamania światła, co mi się mega nie podoba. Na szczęście kolorek jest taki, że wiecie, jak gdzieś tam tą dłonią będę ruszała, machała, nikt tego raczej nie zauważy.
ponieważ dzięki temu, że on jest taki mega brokatowy, to gdzieś tam będzie tłumiło te załamania i nie będzie tak tego widać, ale gdybym miała jakiś taki, wiecie, gładki kolorek, jakąś piękną czerwień, to na pewno te załamania byłoby widać dużo bardziej, także jak będziesz kiedyś w takiej sytuacji, że będziesz wiedziała, że masz mega czasu, mega mało czasu na pazurki, musisz to zrobić na szybko, to wtedy <laughs> polecamy takie kolorki, które zdecydowanie kamuflują wszelkie niedoskonałości i nie będzie to tak widoczne. I też taki szczegół, nałożyliśmy, nałożyłam jedną warstwę kolorku. Miałam nałożyć dwie standardowo, on miał wyglądać troszkę inaczej, ale bardzo spodobało mi się to, że kolor bazy prześwituje, bo gdzieś tam delikatnie ten różowy tak jest widoczny spod tego brokaciku. Więc miało być bardziej białe, a są troszkę bardziej różowe, ale bardzo mi się to podoba, więc postanowiłam zostawić jedną warstwę. Fajnie kryje, więc stwierdziłam, że tak będzie ładnie.
Jestem ciekawy, czy ktokolwiek zgadnął, jaki kolor wybrałaś. Mam nadzieję, że może chociaż jednej osobie się udało.
Tak jest.
Za dzisiaj Wam dziękujemy.
Tak. Dziękujemy bardzo za uwagę, za poświęcony czas.
Jeszcze mam nadzieję, że wy-, wychwyciłaś te takie drobne szczegóły, o których Martyna mówiła, takie mega wartościowe tipy. Jeśli wychwyciłaś, to napisz wychwyciłam. No i Ci gratuluję, bo jednak słuchałaś nas uważnie i oglądałaś odcinek w całości.
Tak, dziękuję.
A tymczasem co? Do zobaczenia i widzimy się w następnym odcinku.
Żegnamy się i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, buziaczki. Pa, pa.